A teraz przedstawię Wam mój aktualny trening barków. Pierwsze ćwiczenie jest to wyciskanie sztangielek do góry nad głowę w 4 seriach z progresją ciężaru w granicach 15-6 powtórzeń. Co każdą serię zwiększam ciężar i zmniejszam zakres powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem jest to unoszenie sztangielek bokiem, tak zwany ptaszek. Tutaj robię 3 serie w granicach powtórzeń 15 a 10, również z delikatną progresją ciężaru. Następnym ćwiczeniem jest unoszenie sztangielek bokiem w opadzie tułowia. Tutaj wygląda, jakbym robił niepełne ruchy, jakbym kaleczył to, ale w tej pozycji czuję najbardziej czuję mięśnie naramienne, jak one wtedy pracują. I tutaj na koniec dobitka małym ciężarem do wyczerpania mięśni. Tak to wygląda u mnie. Pozdrawiam.